Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l. Trzeci wyraz ciągu geometrycznego jest równy cztery, a czwarty wyraz tego ciągu jest równy minus dwa. Pierwszy wyraz tego ciągu jest równy, czyli zapiszmy trzeci wyraz, czyli a trzy to się równa cztery. Czwarty wyraz tego ciągu jest równy minus dwa, czyli piszemy a czwarty wyraz to się równa minus dwa. Pytają się, ile wynosi pierwszy wyraz. No to co my możemy tutaj zapisać? Możemy to sobie zapisać w ten sposób. Tutaj mam czwórkę, tutaj mam minus dwójkę, tutaj będzie a jeden, tutaj będzie a dwa. Czyli a jeden razy q daje nam a dwa, a dwa razy q daje nam a cztery, daje nam czwórkę, cztery razy q daje nam minus dwa. No to pytanie, ile wynosi ta liczba q, przez którą mnożymy? Czyli zapiszmy cztery razy q daje nam minus dwa. Dzielimy stronami przez cztery, czyli q to są minus dwie czwarte, czyli to jest minus jedna druga. Nasze q to jest minus jedna druga. Czyli możemy sobie zapisać, że musimy, znaczy inaczej. Wiemy już, że trzeba mnożyć przez minus jedną drugą, żeby przejść do kolejnego elementu. No ale co trzeba zrobić, żeby się cofnąć na przykład z czwórki do, yy, czyli z trzeciego wyrazu do drugiego wyrazu? No tutaj trzeba by dzielić przez minus jedną drugą. A dzielenie to jest nic innego jak mnożenie przez odwrotność, czyli mnożenie odwrotnością minus jednej drugiej są minus dwie pierwsze. Minus dwie pierwsze, czyli minus dwa, czyli trzeba by mnożyć przez minus dwa. Czyli żeby się cofać, mnożymy przez minus dwa, czyli cztery razy minus dwa to jest minus osiem, minus osiem razy minus dwa to będzie szesnaście. A jeden zatem to jest szesnaście, odpowiedź A.